Myślą o utworzeniu hotelu Młodego Robotnika, jednak funkcjonował tylko przez rok. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku budynek został przekształcony na dom rencisty Złota Jesień, do którego przyjęto pierwszych sześćdziesiąt osób. Miała to być placówka, która pomimo ciężkich czasów zapewniłaby mieszkańcom wszelkie wygody. W pierwszych latach działalności dom nie posiadał własnej pralni, zaplecza technicznego ani kuchni. Obiady dowożono z restauracji, pozostałe posiłki przygotowywano na miejscu. Trzy lata później zaczęła funkcjonować kuchnia, co umożliwiło przygotowywanie posiłków na terenie domu. Działa ona do dziś. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym został oddany do użytku drugi budynek, tak zwany nowy obiekt, który mógł pomieścić dodatkowo siedemdziesiąt pięć osób. Początek lat dziewięćdziesiątych przyniósł zmiany. Wówczas nastąpiło rozdzielenie pomocy społecznej od służby zdrowia. Dom rencisty przekształca się w Dom Pomocy Społecznej Złota Jesień. Był jednostką podlegającą Ministerstwu Pracy i Polityki Społecznej. Natomiast od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego podlega powiatowi raciborskiemu i tak jest do dzisiejszego dnia. Tak wyglądała kiedyś stołówka, w której się obecnie znajdujemy. A tak hol przy portierni. Tak początkowo wyglądała kaplica. Dom na samym początku zamieszkiwali seniorzy, którzy byli w dobrej kondycji psychofizycznej. Dlatego przez długie lata ówcześni mieszkańcy byli w większości samodzielni, dlatego wyjeżdżali na dalekie wycieczki. Odbywały się taneczne imprezy okolicznościowe, przyjeżdżali różni goście z występami dla naszych mieszkańców. Jak wspomina jedna z długoletnich pielęgniarek, wieczorami na korytarze naszego domu licznie wychodzili karciarze, którzy grali w brydża, tysiąca, a nawet pokera. Wchodząc w kolejne dziesięciolecie funkcjonowania, podejmujemy współpracę ze szkołami, przedszkolami, szkołą muzyczną. Mieszkańcy wyjeżdżają na turnusy rehabilitacyjne. Uroczyście obchodzone są imprezy okolicznościowe, a szczególnie święta. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy przynosi bardzo trudne doświadczenie. Podczas powodzi tysiąclecia ucierpiał Racibórz. Niestety również do naszego domu wdziera się potężna fala. Żywioł niszczy cały parter, czyli kuchnię, biura, pokoje mieszkalne, rehabilitację oraz kaplicę. Pracownicy domu stoją na wysokości zadania i dniem i nocą zajmują się seniorami, z którymi zostali uwięzieni w budynku. Gdy woda opada, mieszkańcy zostają przyjęci do innych domów. To jest Dom Pomocy Społecznej w Gorzycach, w Lyskach, w Rudzie Śląskiej i Borowej Wsi. Gdy woda opadła, widoczna stała się skala zniszczeń. Po powodzi dzięki wsparciu sponsorów i dotacji Funduszu Integracji Europejskiej dom zostaje gruntownie wyremontowany w ciągu niespełna półtora roku. Obiekt zmodernizowano i dostosowano do europejskich standardów.
Mieszkańcy, którzy przebywali w placówkach zastępczych, stopniowo zaczynają wracać do naszego domu. Pierwsi podopieczni już w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego, a ostatecznie we wrześniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Znowu odbywają się zajęcia w ogrodzie, korzystamy na nowo z terapii zajęciowej. Mieszkańcy ponownie wyjeżdżają na turnusy rehabilitacyjne nad morze oraz w góry. Odwiedzają nas dzieci z różnych raciborskich szkół i przedszkoli. Kolejne dziesięciolecie rozpoczęliśmy od hucznie obchodzonego jubileuszu powstania naszej placówki. W dwa tysiące czwartym roku zmienia się ustawa o pomocy społecznej, która profiluje D P S Złota Jesień jako dom dla osób w podeszłym wieku. Od tego momentu zmienia się klient naszego domu. Coraz częściej naszymi mieszkańcami stają się osoby schorowane, które mają problem z poruszaniem się, a także z demencją. Zmienia się również sposób kierowania i finansowania pobytu mieszkańców. Wychodząc naprzeciw potrzebom naszych podopiecznych, staramy się jak najbardziej ich aktywizować. Dużym zainteresowaniem cieszyły się imprezy taneczne, a także wycieczki do okolicznych miejscowości. Na przestrzeni lat przyjeżdżali do nas artyści z różnych miast i krajów. My również braliśmy udział w różnych przedstawieniach i występowaliśmy na wielu przeglądach i festiwalach. W dwa tysiące siódmym roku na jednym z pięter wybuchł pożar. Tu widzimy ogrom zniszczeń dokonanych przez żywioł. Po pożarze w ramach podwyższenia bezpieczeństwa został zamontowany nowy system kamer i dodatkowa instalacja przeciwpożarowa. Mimo ciężkich chwil nie poddajemy się i działamy dalej. Odbywają się występy zaprzyjaźnionych chórów. Kolejne dziesięciolecie rozpoczął uroczysty jubileusz powstania domu, który odbył się na Zamku Piastowskim w Raciborzu. Co roku obchodzimy Dzień Pracownika Socjalnego, który jest poświęcony osobom pracującym na rzecz człowieka potrzebującego. Wszystkie działania aktywizujące są bardzo ważne. Jednak warto zwrócić uwagę na ogrom pracy pielęgniarek, starszych i młodszych opiekunów, rehabilitantów oraz pozostałej części personelu. Ich zaangażowanie i trud, praca w dzień i w nocy, w tygodniu i w święta przekłada się na poczucie bezpieczeństwa naszych podopiecznych i zaufanie ze strony ich rodzin. Dbając o zróżnicowane potrzeby, zapewniamy mieszkańcom kolejne aktywności. Odbywają się wycieczki do wielu ciekawych miejsc. W ramach odpowiedzi na zaproszenia wyjeżdżamy na imprezy integracyjne do zaprzyjaźnionych domów i instytucji w Gorzycach, Rybniku i Rudzie Śląskiej.
Do sióstr z klasztoru Anuncjaty czy z domu świętej Notburgi. A także wspólnie bawimy się z sąsiadami z Środowiskowego Domu Samopomocy. Ważnym aspektem funkcjonowania domu jest dział rehabilitacji, który dokłada wszelkich starań, by pomóc naszym mieszkańcom jak najdłużej zachować sprawność. Odbywają się letnie imprezy tematyczne, na przykład wakacje na Hawajach, grecka feta czy dzika Afryka i inne aktywności na świeżym powietrzu, grille i ogniska. W ciągu roku odbywa się wiele cyklicznych imprez okolicznościowych, między innymi Dzień Kobiet, święta patriotyczne, imprezy taneczne, Barbórka, spotkania kolędowe. W dwa tysiące dwudziestym roku wybuchła epidemia COVID dziewiętnaście. Był to wzmożony czas walki o życie i zdrowie mieszkańców, podczas którego pracownicy pomimo strachu o własne zdrowie z dużym zaangażowaniem otaczali opieką wszystkich podopiecznych. Powiat Raciborski pozyskał z celowej rezerwy budżetu państwa środki na zakup niezbędnych środków ochrony osobistej, sprzętu i wyposażenia oraz zapewnienie ciągłości świadczonych usług. Po zakończeniu epidemii na nowo włączamy się do życia społecznego. Współpracujemy z instytucjami kulturalnymi i edukacyjnymi, które znajdują się na terenie Raciborza, takie jak Raciborskie Muzeum, Strefa Odkrywania Wyobraźni i Aktywności Sowa, Biblioteka Miejska, która przywozi naszym mieszkańcom książki oraz Szkoła Muzyczna, która uwrażliwia na muzykę klasyczną. Celebrujemy święta i uroczystości religijne, w czasie których panuje rodzinna atmosfera i króluje tradycyjna polska kuchnia. Uroczystości odpustowe są ważnym czasem dla naszych mieszkańców. Nie zapominamy także o naszych zmarłych mieszkańcach. Dużo uwagi przykładamy do zajęć grupowych, które uspołeczniają i aktywizują naszych mieszkańców poprzez zajęcia muzyczno-ruchowe, warsztaty z rękodzieła czy integrujące zabawy taneczne. Na terenie domu funkcjonuje Rada Mieszkańców. Nasze mieszkanki stały się częścią dwóch książek pani Moniki Fibic pod tytułem Wojna jest kobietą dwa i Zrozumieć Śląsk. Natomiast w listopadzie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku hucznie obchodziliśmy setne urodziny pani Agnieszki Potyki, jednej z bohaterek powyższej książki. W ramach współpracy międzypokoleniowej bierzemy udział w różnorodnych projektach i innowacjach pedagogicznych ze szkołami. Natomiast wieloletnia współpraca z raciborskimi szkołami średnimi i zakładem poprawczym pozwala młodzieży uwrażliwiać się na potrzeby osób starszych. Uczniowie zaprzyjaźnionych szkół przychodzą z przedstawieniami, A wolontariusze prowadzą warsztaty. Przeprowadzane są szkolenia dla pracowników i mieszkańców przez zaprzyjaźnione instytucje. W ostatnich latach dużym zainteresowaniem cieszą się imprezy plenerowe. Szczególnie ważne stały się dla nas pikniki integracyjne dla rodzin. Jesteśmy otwarci na relacje z innymi instytucjami, dlatego zrodził się pomysł, by wspólnie świętować nasze czterdziestolecie podczas pikniku integracyjnego. Cenimy sobie współpracę ze środowiskami osób niepełnosprawnych. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku powiat raciborski pozyskał dofinansowanie ze środków Funduszu Solidarnościowego na rzecz programu opieki wytchnieniowej, która ma za zadanie odciążyć opiekunów osób ze znacznym stopniem niepełnosprawności. Zadanie jest realizowane na terenie naszego domu, dlatego zaadoptowano pomieszczenia, które zostały wyremontowane przez naszych pracowników i przystosowane do potrzeb osób niepełnosprawnych. Profesjonalną opiekę świadczy wykwalifikowany personel Złotej Jesieni. Zapowiedzią kolejnych zmian jest pozyskanie przez powiat raciborski dziewięć przecinek dziewięć miliona złotych na długo oczekiwaną termomodernizację obiektu. Obecnie w Domu Pomocy Społecznej Złota Jesień w Raciborzu zamieszkuje sto osiemdziesiąt osób. Są wśród nich mieszkańcy, którzy byli świadkami przedstawionych wydarzeń i widzieli, jak się zmieniał i rozwijał dom. To między innymi pani Maria, która ma dziewięćdziesiąt dziewięć lat i mieszka w Złotej Jesieni od trzydziestu czterech lat. Pan Witold, który jest z nami od trzydziestu jeden lat. Pani Eugenia od dwudziestu jeden lat. Pani Tekla od dwudziestu lat. Przedstawiona historia jest tylko małą częścią działalności domu i funkcjonowania przez czterdzieści lat. Chcemy dalej się rozwijać dla naszych mieszkańców, by przez kolejne dziesięciolecia móc sprostać potrzebom starzejącego się społeczeństwa.